Na zewnątrz mgła, tylko ziąb i deszcz, a dla mnie świat w ciepłym świetle świec. Powietrze ma elektryczny smak. Chciałbym tak trwać nawet 1000 lat, bo jesteś ty, znów przy mnie budzisz się, bo jesteś ty i wciąż czuję, że bo jesteś ty, cóż więcej mógłbym chcieć, bo jesteś tu i proszę zostań już.
Przygotowany. Szanowni Państwo, jakby to spotkanie jest tak jakby trochę z mojej inicjatywy, ale myślę, że na początek nowego roku przyda nam się trochę inspiracji. Większość jest tutaj pań, kobiet. Myślę, że każda z Was mogłaby tutaj usiąść i pewnie o swoim życiu, o swojej determinacji, o swojej drodze do celu poopowiadać. Ale dzisiaj mamy takich szczególnych gości, szczególne panie, które myślę, że się tutaj podzielą z nami tą swoją historią i tym swoim działaniem. A jest to taki początek, być może też tutaj kiedyś na tym Forum Kobiet zasiądą panowie, bo nie chcielibyśmy rozmawiać tylko z samymi kobietami. Po prostu chcemy, żeby te spotkania no, były ciekawe i żebyście Państwo mogli zadawać pytania i rozmawiać o tym wszystkim, co Was interesuje i przede wszystkim, co Was inspiruje. Także bardzo dziękuję, cieszę się, że tutaj jesteśmy. Myślę, że ten pierwszy raz pójdzie nam dobrze, a już oddaję głos Remkowi, bo on jest bardzo zniecierpliwiony.
Raczej zdenerwowany, ale spróbuję. Dziękuję bardzo. Spróbuję <clears throat> nie przeszkadzać, a pomóc w tym, co tutaj przed nami dzisiaj czeka. Witam bardzo serdecznie cztery panie. Cztery panie, które zostały wytypowane, nie wiem czy w ten sposób co ja, ale myślę, że troszeczkę to się inaczej odbyło, ale niezmiernie miło mi jest powitać właśnie te osoby. Pierwszą z nich to będzie pani Joanna Beneś.
Pani policjantka, komendantka tutejszego komisariatu w Blachowni. Zapraszam panią. Proszę sobie tutaj usiąść w naszym stoliczku. Drugą kobietą będzie pani Małgorzata Iżyńska. Trzecia to pani Agnieszka Kulik. I ostatnia pani Agnieszka Mitura-Bagińska. Myślę, że to panie, trzy panie, które są tutaj, reprezentują jakby lokalne środowisko, są pewnie znane, ale na pewno będziemy starali się przybliżyć Państwu ich osobowość, ich pasję, ich zamiłowania, ich profesjonalizm. Witamy szczególnie tutaj panią Małgorzatę Iżyńską, która przyjechała tutaj niedaleko, bo sąsiedniej gminy i cieszymy się też, że zechciała się z nami spotkać i podzielić. To całkowicie przypadkowo poproszę panią komendant.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. No, trudno jest tak opowiadać o sobie. Tak jak już Pan powiedział, no jestem komendantem, chyba pierwszym w historii tego miasta komendantem komisariatu. Nie jestem tutaj długo, bo jestem dopiero 2 lata. Dostałam tu propozycję przejścia od pana komendanta miejskiego. Pracowałam wcześniej w Lublińcu w komendzie. W służbie jestem prawie 20 lat, więc troszkę mniej niż połowę mojego życia jestem funkcjonariuszem, ale też jestem mamą, jestem żoną, jestem taką kobietą, która wydaje mi się, że troszeczkę zaprzecza temu obrazowi policjanta w takim sensie, że mam dużo pasji niezwiązanych zupełnie z mundurem, chociaż moją pasją jest praca. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale całe moje życie w tej chwili w zasadzie jest podporządkowane tej pracy. I moja rodzina, bez której tej pracy nie mogłabym wykonywać, zdaje sobie doskonale z tego sprawę. Ja 10 lat pracowałam w cywilu, nim wstąpiłam do służby, więc wstępując do służby byłam już, że tak powiem, doświadczoną zawodowo kobietą, bo miałam prawie 30 lat. Miałam już kilkuletniego syna i stwierdziłam, że któregoś dnia, że ja po prostu nie chcę robić tego, co robię. Pracowałam w prywatnej firmie i stwierdziłam, że nie chciałabym, żeby moje życie tak wyglądało. Doceniam to, że są ludzie, którzy, mężczyźni, kobiety, dla których to jest ich droga, natomiast stwierdziłam w wieku prawie 30 lat, że to nie jest moja droga i postanowiłam całkowicie swoje życie zmienić i wstąpiłam do służby.
Trudne zadanie było, bo musiałam zostawić kilkuletniego syna na kilka miesięcy pod opieką męża i wyjechać. Byłam w pełni skoszarowana, więc mundur, taki trochę dryl wojskowy i wszystko, co z tym związane, ale potem zaczęła się codzienna służba. I tak jak pan powiedział, to nie jest praca taka łatwa, odpowiedzialność jest duża. Ja przez te niemal 20 lat służby tylko dwukrotnie zasiadłam na spokojnie do świątecznego stołu z moją rodziną. Raz wtedy, kiedy byłam na urlopie macierzyńskim, bo drugiego syna urodziłam już będąc w służbie, a drugi raz wtedy, kiedy ja przepraszam, już dzwonią. <laughs> A drugi raz wtedy, kiedy po niemal 17 latach po raz pierwszy dostałam urlop na święta. Więc jest to taka praca, która jest obarczona dużą odpowiedzialnością i której bym nie mogła wykonywać bez wsparcia mojej rodziny. Oni wiedzą, że kiedy dzwoni telefon, a ja wstaję od stołu, czy to tego świątecznego, czy niedzielnego, czy po prostu w nocy wstaję i wychodzę, to wiedzą, że muszę po prostu jechać do pracy. A zdarza się to bardzo często, odkąd jestem komendantem, bo niestety tak ta praca tego wymaga, tego nadzoru. Ale też mam taką drugą stronę, która zupełnie nie odzwierciedla tego, że jestem taką na co dzień osobą, która gdzieś tam w jakimś drylu takim niemalże wojskowym pracuje, ponieważ uważam, że musi być w życiu balans. Jeżeli z jednej strony spotykamy się naprawdę z tą, że tak powiem, najgorszą częścią naszego świata, z tym, który my, policjanci, staramy się, żebyście wy państwo nie musieli tego oglądać i nie musieli tego słyszeć, widzieć, to musimy mieć ten balans, coś, co powoduje, że to nie pochłonie nas, ta ciemna strona życia. I dla mnie to jest mój ogród, który uprawiam namiętnie, chociaż mam dla niego coraz mniej czasu. Mocno angażuję się charytatywnie. Głównie są to zbiórki dla dzieci chorych, co niestety po kilku latach takich zbiórek bardzo mocno też obciążyło psychicznie mnie, więc stwierdziłam, że muszę odpocząć, bo niestety w większości te zbiórki kończyły się tym, że musieliśmy pożegnać chłopca czy dziewczynkę, której pomagaliśmy. Ale też troszeczkę bawię się w takie rzeczy, które pomagają mi się oderwać od tej rzeczywistości, więc uwielbiam robić anioły. Tworzę anioły.
które wystawiam na licytacje właśnie charytatywne. Wykonałam ich kilkadziesiąt już, żadnego nie mam w domu. Bo zawsze jak wykonam jakiegoś dla siebie, to ktoś prosi, żeby mu przekazać tego anioła. I to jest coś, co pozwala mi tą głowę oderwać od tego życia codziennego, od tej pracy. Aczkolwiek jest kilka aniołów, których nie skończyłam, bo właśnie siedząc przy nich był jakiś tam telefon i trzeba było iść. I to, co bym chciała powiedzieć o sobie jako komendancie, to to, że oprócz tego, że na co dzień staram się dobrze wykonywać swoją pracę, angażować się w nią i zapewnić najwyższy poziom bezpieczeństwa, jaki jest możliwy dla mieszkańców, to staram się też troszeczkę patrzeć na to jako kobieta. Czyli czasem takim troszkę matczynym okiem, trochę matczyną ręką ogarnąć całe to towarzystwo, z którymi mam do czynienia. Czasami zdarza się, że sama jadę w teren i gdzieś tam sprowadzam <laughs> na dobrą drogę dzieciaki przede wszystkim, które mają jakieś tam problemy, bo wychodzę z założenia, że nie zawsze trzeba wszystko tak formalizować, w sensie takim, że nie zawsze trzeba, że czasem trzeba dać szansę, szczególnie dzieciom, które w dzisiejszym czasie, świecie się troszeczkę czasem pogubiły i nie mają pewnych ram, w których my byliśmy wychowani i jest im trudniej, wydaje mi się, niż nam. Więc staram się troszeczkę tak być też bardziej opiekuńcza w stosunku do tych dzieciaków. W stosunku do moich policjantów też staram się zrozumieć troszeczkę inaczej, nie takim może męskim okiem, jak do tej pory było tutaj spoglądane, bo zawsze byli mężczyźni na tych stanowiskach kierowniczych, ale myślę, że udaje nam się wspólnie tworzyć taką grupę ludzi, którym się dobrze też pracuje. I ja myślę, że nie mówię, że z mężczyznami się źle pracuje. Ja pracuję w męskim środowisku, ale myślę, że troszeczkę inaczej się pracuje, kiedy pracuje się pod okiem kobiety. Moi panowie nie wykorzystują tego, jeśli chodzi o policjantów. Natomiast myślę, że są takie rzeczy, które my jako kobiety, na które my jako kobiety patrzymy troszkę inaczej, jesteśmy w stanie więcej zrozumieć, czasem trochę przymknąć oko, a czasem gdzie indziej trochę dokręcić tej śruby i więcej wymagać, ale myślę, że właśnie Kimś takim jestem, czyli kimś takim, który z jednej strony wie, że są ramy, przepisy, obowiązki i jestem w stanie tego wymagać od ludzi, z którymi pracuję i od moich podwładnych. Natomiast z drugiej strony staram się też być po prostu człowiekiem. I myślę, że to niezależnie od tego, czy kobietą, czy mężczyzną, ale przede wszystkim trzeba być człowiekiem. A to, że mam rodzinę, która mnie wspiera, powoduje, że mam możliwość realizować się w tej swojej pasji, jaką jest moja praca, bo choć nie jest ona ostatnio bardzo popularna i dużo złego się wydarzyło w ostatnim czasie i w różnym stopniu oceniani jesteśmy teraz, nasze, że tak powiem, notowania społeczne poleciały, to jednak my staramy się, szczególnie w tych małych społecznościach, staramy się bardzo mocno pracować dla tych małych społeczności. Jest nam łatwiej niż w dużych miastach. I myślę, że to, że mam takie wsparcie rodziny, powoduje, że mogę się cieszyć tą pracą i że mogę tą swoją pasję realizować. I taka właśnie jestem, czyli taka troszkę sformalizowana, wymagająca, ale też taka, która znajduje czas i na rodzinę, i na pasję i staram się też w inny sposób realizować niż przez moją pracę.
Dziękuję bardzo. Pani Anno, podpytywałem, próbowałem się dowiedzieć, dużo Pani mówi o tej współpracy też ze swoimi policjantami, czy z obsługą, czy z między. Dowiedziałem się, że oprócz tego, co Pani mówi, rzeczywiście to jest prawda, nic Pani nie koloryzuje. I jeszcze jedna rzecz, że stoi Pani murem za pracownikami swoimi. To jest bardzo ważne, bo no rzeczywiście to tak gdzieś słyszałem po prostu, że taka komendant jest też propracownicza, a to myślę, że jak się pracuje, się zarządza zasobem ludzkim, to też jest bardzo ważne, że na tego szefa zawsze można liczyć, pani burmistrz na przykład i jeszcze w ogóle jeszcze może zawsze na szefa trzeba liczyć, tak? Teraz całkowicie przypadkowa kolejność. Poproszę panią Agnieszkę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. I tak jak pani burmistrz powiedziała, ja sobie myślę, że gdybyśmy tutaj my kobiety wykonały taką rundkę, schodziły z tych krzesełek i siadały po kolei, to z każdej historii no coś zarezonuje w nas. Ja tutaj dużo rzeczy właśnie, jak już pani Opowiedziała, to ze mną zarezonowało. Rzeczywiście w tych naszych historiach jest wiele rzeczy wspólnych, ale ja też bardzo lubię słuchać, bardzo lubię spotkania z kobietami, bo to jest taki przyczynek do tego, żeby czasami sobie powiedzieć, o aha, a to tak też można, a może to, a to też we mnie chyba jest. I teraz to usłyszałam i też coś spróbuję. Co mogę o sobie powiedzieć? No jestem panią od plastyki z SP1. <laughs> Generalnie, bo faktycznie ja sobie myślę, że powodem zaproszenia mnie tutaj to są jakieś tam finalne efekty mojej twórczości, które zaowocowały nagrodami. Natomiast ja się przyznaję, że ja nie przywiązuję do nich za szczególnej wagi. To nie jest kokieteria, proszę Państwa. Dlatego gdyby mnie Pan zapytał, czy gdzieś tam przyszło mi do głowy, kiedy rozmawiałam z panią, która zadzwoniła, że tam porozmawiamy o różnych rzeczach, o sukcesach i tak dalej, i tak dalej. To dla mnie to, co mogę powiedzieć, najfajniejsze jest to, że te rzeczy zdarzają mi się przy okazji, przez przypadek. Ja po prostu od dziecka maluję, rysuję, rzeźbię, piszę, nawet na kartkach na lodówce. W czasie studiów wysłałam wiersze z powodów finansowych, żeby podreperować budżet. Natomiast potem jakoś tak przy okazji gdzieś jedna wystawa, druga wystawa, nagroda i to się dzieje samo. Natomiast faktem jest, że te rzeczy w jakiś sposób są haczykiem, który przyciąga uwagę. No i też mam jakiś kawałek artystycznego, ludzkiego ego i to sprawia mi satysfakcję. Natomiast jeszcze raz powtórzę, to jest jakby wtórna rzecz wobec tego, w jaki sposób żyję, bo to jest tak, że ja nie kawałkuję życia, że w tym obszarze jestem artystą, tutaj jestem nauczycielem, tutaj jestem żoną, matką. Generalnie moje życie jest dosyć zwariowane, pracownia jest w całym domu. Współczuję mężowi, ponieważ nie umie się przyzwyczaić do tego nawet przez 30 lat jeszcze gdzieś tam przeszkadzają mu różne moje rzeczy, no ale co zrobić? Natomiast mówię o tej pani od plastyki nie bez kozery, bo ja gdzieś po drodze w tym moim artystycznym życiu zauważyłam straszliwe ciągoty do pracy z dziećmi w takim zdrowym sensie. I okazało się, że no to być może też ta kobieca nuta, że te dzieci, tak jak pani tutaj mówi o młodych ludziach, ja też mam przyjemność pracować z młodymi ludźmi i z dziećmi. I chociażby przez twórczość i przez sztukę można w pewien sposób oddziaływać na dzieci, fajnie się z nimi bawić i coś wnieść. Dzieciaki, z którymi pracuję, one mało o mnie wiedzą od tej strony jakichś tam sukcesów, ja jakoś nie epatuję tym szczególnie i bardzo lubię sytuacje, kiedy na przykład tak mnie testują, jak przychodzą, a narysuje pani krowę na tablicy, no więc rysuję krowę, nie? Jest wow!
Wow, pani umie narysować krop. O sobie osobiście co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Mam męża, dwójkę dzieci już dorosłych. No jestem w takiej cudownej fazie swojego życia, że dzieci są poza domem, córka poszła na studia, na straszny kierunek, straszny, straszny kierunek, politologia. Natomiast my w domu generalnie jesteśmy artystami. Mąż jest muzykiem z wykształcenia, no ja jestem plastykiem, syn też i tam grafikiem i tatuatorem. Natomiast no córce odebrało rozum, ale co zrobić. Jest uzdolniona plastycznie, więc mam nadzieję, że w tej polityce nieźle tam wymaluje, jak jej się uda. Natomiast no ma jeden warunek, ma zmienić nazwisko, jak wejdzie w świat polityki, także to już jest ustalone. Uwielbiam zwierzęta. To muszę powiedzieć. Także Państwu potem, jeżeli będą jakieś pytania, proszę mnie nie pytać o zwierzęta, bo będę przeciągała w nieskończoność. Mam 7 adopciaków, ilość tam zwierząt oddanych po drodze gdzieś komuś. No i ogród. Tak, tak, ogród zdecydowanie.
Całkowicie przypadkowo, Pani Agnieszko, chciałem, aha, już tak, bo ja tutaj szukałem teraz mikrofonu i oczywiście Pani komendant była na miejscu.
Pierwszy raz. Policjant od razu do miejsca.
O sobie. Panie tak pięknie mówiły, że ja wiem, że ja tak pięknie nie powiem. <laughs> Tak jak Pan wspomniał, prowadzę tutaj salę zabaw nieopodal, kilka metrów stąd. Od niedawna salon spa w tym samym budynku, takie dzienne spa. Ale tak naprawdę taką najważniejszą rolą życiową to jest rola matki dwójki dzieci. Także mam dwójkę wspaniałych dzieciaków, psotnych, mniej lub bardziej, ale przekochanych. No i jestem żoną. <laughs> Także mama i żona to jest taka najważniejsza rola w życiu na pewno. A że z czasem ta rola pozwoliła mi też rozwinąć się bardziej zawodowo, to stąd ta sala. Od zawsze miałam dużo pomysłów i od zawsze wiele się działo, bo już gdzieś tam w czasach szkolnych, potem w czasach studiów, to już były studia dzienne, studia zaoczne, praca na pół etatu, korepetycje i jakoś trzeba było to czasowo pogodzić, doba krótka. Ja mieszkałam na Błesznie, mąż jeszcze wówczas chłopak tu w Blachowni, to jeszcze ten komunikacyjnie to połączyć, to było ciężko, no ale jakoś się dało radę. Zawsze miałam dużo energii, także zawsze dużo tych różnych zajęć miałam. No i tak uczyłam angielskiego, ale potem przyszedł taki czas, gdzie pojawiły się dzieci. Jeszcze z porodówki odwoływałam korepetycje, ale potem właśnie jedno dziecko, drugie dziecko, przyszedł taki czas, że trzeba było poświęcić czas im, dlatego że też z synem jeździliśmy na różne zajęcia psychologiczno-pedagogiczne. Musiałam bardzo dużo czasu mu poświęcić i już po prostu tego czasu brakło na coś innego, więc miałam taki czas, kiedy po prostu byłam w domu Tylko i nie tylko, bo wiadomo, każda z nas wie, ile w tym domu, jak to się siedzi w domu z dziećmi. I to był świetny czas, bo spędziłam go z dziećmi, więc te pierwsze lata mogliśmy spędzić razem. Ale mi ciągle czegoś brakowało i to było takie, że mąż już też widział, że no wszystko fajnie, ale ja już usiedzieć nie mogę na miejscu i już mi brakowało tego, żeby wrócić właśnie i być z powrotem aktywną zawodowo. I tak przyszedł pomysł właśnie na salę. No było to troszeczkę takie rwanie, porwanie się na głęboką wodę, bo no takiego przedsięwzięcia wcześniej nie miałam i takich rzeczy nie robiliśmy. Trzeba było zbudować cały budynek, zainwestować. A było różnie, przyszedł COVID w międzyczasie, więc już w ogóle był taki czas bardzo niepewny i było to mocno ryzykowne, no ale na szczęście całe serce w to włożyliśmy i się udało. I jak już ruszyliśmy, to już działamy tak do teraz i prężnie jakoś udaje nam się działać. No i to właśnie tak, no, tak jak mówię, no, dzięki temu, że rodzina na to też pozwala w miarę, chociaż dzieciom na pewno mnie też brakuje <laughs> teraz troszkę i staram się jak tylko mogę to wszystko łączyć. Ale to jest chyba tak, że właśnie my kobiety to mamy taką moc, że nawet jak nie ma czasu, prawda, i już po prostu człowiek jest od rana do wieczora, to i w środku nocy się zrobi dzieciom te kalendarze adwentowe, jak co roku handmade, bo już się przyzwyczaiły i muszą być takie zrobione przez mamę i po prostu i się siedzi do środka nocy, ale się to zrobi.
Czyli zajęcie się biznesem nie chodziło o kasę, że na przykład a będę miała swoją kasę. Był jakiś to moment taki?
Był taki moment, że no rzeczywiście ja właśnie tak jak mówię, od 16 roku życia byłam przyzwyczajona do tego, że te swoje zarobione miałam. I gdzieś tam właśnie chcąc, no nie wiem, na cokolwiek swojego wydać. No były takie czasy, że głupio mi było też od rodziców prosić, jakoś tak nigdy nie lubiłam tego, więc no właśnie chcąc cokolwiek swojego mieć, no to po prostu chciałam sobie na to zarobić. No i przyszedł ten moment, gdzie powiedzmy skończył się ten macierzyński. Ja miałam swoją działalność, co prawda, ale no tak jak mówię, właśnie no, zawiesiłam ją na ten pewien czas. No i to właśnie trochę przeszkadzało. <laughs>
No i bardzo pięknie. Jeszcze raz, bo tak nie wiem, czy pytałem, system rabatowy działał Pani, tak?
Dogadamy się.
<laughs> No i całkowicie przypadkowo na sam koniec została nam Małgorzata Jerzyńska. Małgosiu, masz 8 minut.
<laughs> Nie wiem.
Dziękuję bardzo.
Ale pilnuj czasu, proszę.
Dobrze, słuchajcie, to się streszczę w takim razie. Zacznę od tego, że ja jestem właśnie tą mamą, która nie chodzi na wywiadówki. I nie, i słuchajcie, nigdy nie chodziłam. Byłam raz i stwierdziłam, że na pewno to nie jest dla mnie czas. Ja zrobię wszystko inne, ale nie. I pamiętam mój mąż, nie wiem dlaczego, jak poszedł na jakąś wywiadówkę na samym początku, mówi: słuchaj, zapisałem cię do trójki klasowej. Ja mówię, to świetnie, to teraz pójdziesz i mnie z tej trójki wypiszesz. I tym sposobem on został w tej trójce, już przez kolejne szkoły był w tych różnych trójkach. Ja po prostu się nie nadaję akurat do, bo ja dużo rzeczy organizuję, ale biedny Paweł, tak.
Biedny Paweł.
Słuchajcie, właśnie, no, to jest tak, że w naszym życiu ci nasi, no, mężowie, tak, te nasze rodziny muszą być, że tak powiem, trochę wtłoczone w nasze życie, no a my w ich, tak. Ja, tak jak tutaj na początku się tak trochę zaśmiałam, że ja mam, można powiedzieć, kilka żyć. Kiedyś tak sobie to wymyśliłam. Inaczej, zdałam sobie z tego sprawę, że mam kilka żyć. Na czym to polega? Myślę, że to jest taka trochę dywersyfikacja ryzyka w życiu, ponieważ te życia składają się z mojego życia rodzinnego. I śmieję się, że jak jestem umęczona tymi pozostałymi życiami, to ja się świetnie sprawdzam jako kura domowa. Ja tam mogę sobie właśnie sprzątać. Bardzo lubię pracę fizyczną, ona dobrze mi robi na głowę. Jeżeli chodzi o ogródek, mam ogródek, natomiast traktuję go po macoszemu, już tam nie ma żadnych kwiatków, tam jest tylko trochę zagrabione, bardziej to już idzie w angielski ogród, żeby tylko było zielono, tak, ale żadnej pielenia po prostu to też nie, bo ja szybciej rów wykopię, ale żeby tam układać płatki, to no niekoniecznie. Mam pracę swoją zawodową, ponieważ na co dzień zajmuję się inwestycjami i zamówieniami publicznymi, więc jest to dość odpowiedzialna praca, taka terminowa, bardzo skrupulatna, więc tutaj zawodowo się oddaję właśnie tym inwestycjom. Jako osoba społeczna, bo tutaj nawet tutaj z Romkiem właśnie znamy się z tej działalności, jestem od wielu lat w Częstochowie, od 13 lat jestem radną miejską i również od kilku lat pan prezydent powierzył mi funkcję społecznego konsultanta do spraw ochrony zwierząt, ale zanim to się stało, to już wtedy miałam zaadoptowane 3 psy, kota i konia, więc tak sobie trochę żyłam jak Pippi Langstrumpf i było bardzo fajnie. I już teraz mi zostały tylko 3 psy, a niedługo to chyba i 2 mi tylko zostaną, ale na pewno zaadoptuję kolejne z naszego schroniska. Zresztą zachęcam wszystkich do adopcji ze schronisk, ponieważ wszystkie te zwierzęta, mimo że nie mają właścicieli, ale mają swoje historie, wolontariusze coś mogą o nich powiedzieć, więc łatwo takiego przyjaciela sobie do siebie dopasować. Są sterylizowane i kastrowane, więc to są naprawdę zwierzęta już takie przygotowane do tego, żeby z nami sobie bezpiecznie żyć.
Zwierzęta bardzo dużą rolę odgrywały zawsze w moim życiu. Od dziecka, a i to jest teraz kolejne moje życie sportowe zacznę. Od dziecka byłam takim no, zapaleńcem sportowym. Jeździłam konno całe życie, do tej pory zresztą tak jest, więc to obcowanie z przyrodą, z koniem, z psami, kotami, bo wszyscy jak nie chcą jakiegoś zwierzątka, to najczęściej podrzucają je do stajni. Więc to jest takie miejsce, gdzie się i spotyka ludzi, ale właśnie to obcowanie z przyrodą jest cudowne i neutralizuje te wszystkie inne stresujące historie, z którymi musimy się mierzyć w naszych właśnie życiach zawodowych, życiu, nie wiem, tam społecznym.